Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Centrum Szkoleniowym Rafał Uryzaj na kolejnej części Anatomii w Praktyce, gdzie omówimy chyba jedną z częstszych występujących dysfunkcji w naszym gabinecie, czyli rejon naszego kolana. Zapraszam Was serdecznie. Rozkład jazdy standardowo zaczniemy od anatomii, potem omówimy powody dysfunkcji, omówimy jednostki chorobowe. Jeżeli będziemy mogli, wspomnimy na temat etiologii danego schorzenia czy objawów, z jakimi pacjent przychodzi do naszego gabinetu oraz pokrótce odpowiemy sobie na pytania, jak sobie pomóc w danej sytuacji. Standardowo źródłem jest Netter, bardzo polecam. I wspomniana anatomia. Omawiając staw kolanowy, musimy zwrócić uwagę na mięśnie występujące powyżej tego stawu oraz występujące poniżej. Zwróć uwagę, że te mięśnie występujące powyżej, czyli na przykład mięsień czworogłowy, czy tutaj po boku pasmo biodrowo-piszczelowe, swój początek mają w rejonie kości krzyżowej, czy w rejonie ogólnie naszej miednicy. Po tej stronie przyśrodkowej tak zwane mięśnie gęsiej stopki mają swoje przyczepy znowu kolejno w okolicy kolca przedniego górnego naszej kości biodrowej, czy w okolicy spojenia łonowego oraz mięśnie występujące w rejonie naszego podudzia, które mają w sposób bezpośredni wpływ na funkcjonowanie naszego kolana. Więc omawiając dysfunkcję stawu kolanowego, musimy wziąć pod uwagę, omawiając samą biomechanikę, funkcjonowanie naszej miednicy czy funkcjonowanie naszego stawu skokowego, bo ma to bardzo duży wpływ, tak, w sposób biomechaniczny. Rozcinając staw, kapsułę naszego stawu kolanowego, widzimy, jak to wygląda w środku, więc mamy kość udową z kłykciami, tutaj tę strukturę, czyli łąkotki, więzadła związane z funkcjonowaniem naszego stawu kolanowego oraz chrząstka rzepki, którą widzimy od środka i przecięty mięsień czworogłowy, ewentualnie jeszcze ciałko tłuszczowe, które też sobie później omówimy w kwestii dysfunkcji. Nasze więzadła, jeszcze raz rzut, odcinając już wszystkie struktury, więzadła krzyżowe, czyli krzyżowe przednie, krzyżowe tylne, tutaj więzadło przyśrodkowe i więzadło poboczne oraz łąkotki, łąkotka przyśrodkowa, łąkotka boczna. Rzut od tyłu, znowu więzadła krzyżowe, więzadła poboczne, nasza strzałka, kość strzałkowa, która ma wpływ, tak jak powiedziałem, bezpośredni na funkcjonowanie naszego stawu kolanowego oraz więzadło przyśrodkowe. Rzut od strony przyśrodkowej, tutaj widzimy jeszcze raz mięśnie gęsiej stopki, tutaj w tym rejonie to żółte, to jest tak zwane właśnie ciałko tłuszczowe, tutaj te niebieskie poduszki, tak zwane kaletki. Dysfunkcje z tymi strukturami omówimy sobie trochę później. A tutaj chciałbym zwrócić jeszcze uwagę, że Nasze mięśnie, czyli mięsień na przykład trójgłowe, swoje przyczepy ma między innymi właśnie na kości udowej. Dlatego też wiemy, że w sposób bezpośredni nasz mięsień, który występuje w rejonie naszego podudzia, ma wpływ na funkcjonowanie naszego stawu kolanowego. I strona boczna, znowu kaletki, tutaj nerw strzałkowy wspólny, nasza kość strzałkowa, czy więzadło właściwe rzepki z rzepką. Wszystkie struktury warto jest sobie przypomnieć. Jeżeli przetniemy nasz staw, zobaczymy to, co występuje w środku, czyli znowu kolejno nasze łąkotki, nasze ciałko tłuszczowe, tutaj wcześniej wspomniane poduszki, czyli nasze kaletki i chrząstki, występująca chrząstka po stronie przyśrodkowej naszej rzepki, po stronie środkowej naszej rzepki, czy chrząstki związane z kością udową, czy z kością piszczelową. Ok. I wspomniane wcześniej powody dysfunkcji. Standardowo zaczniemy sobie od aktywności fizycznej i znowu bardzo fajnym przykładem jest osoba, która po świętach, po sylwestrze postanawia, że zmienia swoje życie i zaczyna aktywny tryb życia. W sytuacji, kiedy jego stawy nie są przygotowane do danej aktywności fizycznej, niestety powody dysfunkcji, jakiekolwiek dysfunkcje mogą pojawić się o wiele szybciej. Dlatego musimy edukować naszych pacjentów, że nie jest to dobry pomysł, żeby w przypadku na przykład świąt postanowić sobie z dnia na dzień biegać. Dobrze by było wzmocnić się wcześniej, popracować czy z fizjoterapeutą, czy z masażystą, czy z osteopatą, żeby przygotować się do danej aktywności fizycznej, przeanalizować pewne dysfunkcje, przeanalizować funkcjonowanie naszego organizmu i ewentualnie podjąć takie kroki w kwestii aktywności fizycznej. Więc bardzo bym prosił, żebyście podchodzili w taki sposób bardzo indywidualny do analizowania przypadku swojego pacjenta. Źle dobrane obuwie, wiemy o tym, że nasze stopy mają bardzo duży wpływ na funkcjonowanie naszego kolana, naszego biodra czy naszego kręgosłupa. Dlatego stopa, dlatego obuwie, jeżeli chodzi o kwestię amortyzacji czy dobrego ułożenia naszego kośćca w kwestii biomechaniki, jest tak naprawdę jeden z podstawowych tematów. To również sobie omówimy bardziej szczegółowo później. Dysbalans mięśniowy. Bardzo fajnym przykładem jest przeprost kolana, <clears throat> gdzie w sytuacji, kiedy mięsień na przykład czworogłowy będzie bardzo, bardzo napięty, dochodzi do skrócenia, a grupa kulszowo-goleniowa będzie w pozycji rozciągniętej. Na podstawie tylko i wyłącznie takiego dysbalansu mięśniowego możemy mieć przewlekłe problemy i bóle występujące w rejonie właśnie stawu kolanowego.
Nadwaga również będzie miała bardzo duży wpływ. Omówimy sobie to bardziej szczegółowo przy koślawości czy szpotawości naszego kolana, ale w przypadku innych dysfunkcji, czy zaburzeń łąkotki, czy zaburzeń więzadła, również w sposób biomechaniczny w kwestii przeciążeń będzie miała wpływ na funkcjonowanie tego stawu. Niewyleczone urazy to jest chyba kwintesencja problemów naszych pacjentów, dysfunkcji, z którymi nasi pacjenci pojawiają się w naszym gabinecie. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, że mikrourazy, które występują w stanie przewlekłym, mogą naprawdę powodować bardzo duże patologie. Omówimy sobie to bardziej szczegółowo przy więzadłach, ale warto również na to zwrócić uwagę. Wady stopy, tak jak wcześniej powiedziałem, źle dobrane obuwie i sama już bezpośrednio wada stopy będzie miała w sposób bezpośredni wpływ na funkcjonowanie całego aparatu ruchu. Zatem nasze kolano, nasze biodro czy kręgosłup mogą być wynikiem zaburzeń występujących w rejonie stopy. Forma wykonywanego zawodu. Bardzo fajnym przykładem będzie osoba, która pracuje przy ceramice, na przykład właśnie wspomniany płytkarz, gdzie jego praca przede wszystkim opiera się na pozycji klęczącej. Więc w przypadku, kiedy cały czas drażni nasze kolano i tę strukturę, na przykład nasze kaletki, jest w stanie, powiedzmy sobie w ten sposób, że nabawić się, tak, pewnych dysfunkcji przewlekłych. Więc jeżeli przeanalizujemy pacjenta, przypadek naszego pacjenta, może być to trochę inny przypadek niż na przykład osoba, która cały czas siedzi, czy inna osoba, która ma bardzo dużą aktywność swojej pracy i cały czas jest na nogach. Zalecenia przypuszczalnie będą trochę inne, dlatego nie wrzucajmy wszystkich do jednego worka, tylko przeanalizujmy to, jak nasz pacjent żyje, tak? Jakie ma środowisko, gdzie pracuje, jak w ogóle funkcjonuje. Zmiany globalne mające wpływ na biomechanikę kolana, czyli tak jak wcześniej powiedzieliśmy, musimy przeanalizować, jak funkcjonuje stopa naszego pacjenta, jak funkcjonuje miednica, to są te najbliższe stawy, ale również funkcjonowanie naszego kręgosłupa, czy chociażby kompleksu barkowego, ramienia, ale również głowy, tak? Wiemy o tym, że jakiekolwiek rozchwiania w kwestii środka ciężkości będą miały duży wpływ na stany przewlekłe i bóle kręgosłupa. Oczywiście należy również wspomnieć o urazach, które występowały w przeszłości, tak? Które też mają sposób taki bezpośredni wpływ na nasilenie objawów. Czynniki genetyczne. Chciałbym kolejny raz zwrócić uwagę, żeby nie usprawiedliwiać się w kwestii czynników genetycznych, ale w przypadku na przykład czy płaskostopia, czy zaburzeń kolana, możemy mieć pewne predyspozycje, więc wiemy o tym, że nasze życie, że przez nasze funkcjonowanie, nasze życie jesteśmy w stanie w pewien sposób zmienić pewne predyspozycje.
zmienić pewne czynniki genetyczne. Jednak myślę, że należy to brać wtedy również pod uwagę, tak? W kwestii analizowania przypadku naszego pacjenta. I choroby układowe, nie będziemy tego omawiać później, ale warto zwrócić uwagę na zmiany chociażby w ilości cukru, zmiany jakiekolwiek inne reumatyczne, zmiany pasożytnicze, zmiany chociażby kwestii kwasu moczowego czy dny rzekomej. Bardzo często bóle występujące w rejonie stopy czy kolana są wynikami zmian układowych. Dlatego jeżeli wasz pacjent nie łapie się w pewne ramy ortopedyczne i wasza terapia nie do końca przynosi efekty tak, jakbyście chcieli, warto wysłać takiego pacjenta na diagnostykę, tak? Przeanalizować jego przypadek, przemyśleć, co może mieć główny wpływ na jego bóle. Jednostki chorobowe, zobaczcie, że jest tego bardzo, bardzo dużo. Taka chwilka na poczytanie. Ok, i powoli omawiamy każdą z nich. Tutaj, tak jak przypomnimy sobie wcześniejsze ryciny, musimy sobie przypomnieć nasze więzadła. Więc mamy więzadło krzyżowe przednie, więzadło tylne, więzadło przyśrodkowe czy więzadło boczne. Kwintesencją funkcjonowania naszych więzadeł jest stabilizacja naszego stawu. Więc w przypadku, kiedy jeżeli chcemy wzmocnić ten aparat więzadłowy, należałoby wzmocnić układ mięśniowy, odciążyć układ więzadłowy. Dysfunkcje, z którymi pojawi się nasz pacjent, przede wszystkim są to dysfunkcje związane z niestabilnością, czy w stronie przyśrodkowej, czy w stronie bocznej, czy po prostu w stronie środkowej. Myślę, że wiecie też, znacie ten test kwestii szuflady przedniej czy szuflady tylnej. Więc jakiekolwiek niestabilności mogą się pojawiać, również bóle, również dyskomfort występujący w rejonie stawu kolanowego. Więc sugerowałbym zrobienie testów. Jeżeli nie potrafimy, <clears throat> w takim przypadku wysłać do osoby, która jest w stanie wykonać testy, zdiagnozować, czy to jest dana dysfunkcja. Przerost ciałka tłuszczowego Hoffa. Wiemy o tym, że nasze ciałko tłuszczowe może przerosnąć, tak? W stanie patologicznym bardzo często dochodzi do bóli w okolicy rzepki, w okolicy dołu pod rzepką. W stanie przewlekłym może powodować różnego rodzaju inne dysfunkcje. Jaki jest powód, jeżeli chodzi o kwestię przerostu? Wiemy o tym, że może być to pewien sposób przeciążenia danej struktury, która w przypadku przeciążeń może dojść do obrzęku, może dojść do przerostu, na podstawie czego będzie występował ból w rejonie kolana. Pacjenci skarżą się bardzo często w stanach przewlekłych na brak możliwości wyprostowania kolana. Wyobraź sobie, że Ta struktura zaczyna rosnąć i chcemy kolano wyprostować, więc dochodzi do zakleszczenia, dochodzi do blokady, na podstawie czego nie jesteśmy w stanie w sposób fizjologiczny wyprostować naszego kolana. Jakiekolwiek uderzenia w okolicy kolana również mogą powodować później przewlekłe urazy. Więc pytanie tylko brzmi, w jakim stanie, jak szybko zareaguje nasz pacjent, czy będziemy jeszcze w stanie w sposób taki fizjologiczny pomóc naszemu pacjentowi, czy może przerost i te wszystkie zmiany występujące w rejonie kolana z powodu na przykład uderzenia czy z powodu innych dysfunkcji już będą na tyle duże, że nasz pacjent będzie musiał iść na jakikolwiek zabieg właśnie w rejonie stawu kolanowego. Dlatego jeżeli macie pacjentów, jeżeli macie kogoś w rodzinie z dysfunkcjami występujących w rejonie czy stawu kolanowego, czy innych stawów, bardzo ważna jest szybka interwencja. Uszkodzenia łąkotek. Tutaj mamy łąkotkę znowu w ramach przypomnienia łąkotkę boczną, łąkotkę przyśrodkową. Główną funkcją łąkotek jest funkcja amortyzująca. Więc w przypadku jakichkolwiek dolegliwości, problemów, patologii występujących w tym rejonie, pacjent będzie się skarżył na bóle właśnie w rejonie strony przyśrodkowej czy w rejonie strony bocznej, które nasilają się w trakcie chodzenia, w trakcie kucania, w trakcie chodzenia po schodach, oczywiście w trakcie biegania czy skakania, tak? Ale również jeżeli dojdzie do uszkodzeń, może dojść do blokady stawu, znowu analogicznie na przykład pacjent nie będzie w stanie wyprostować nogi. Więc jeżeli macie takie objawy, sugerowałbym, jeżeli jesteście pacjentami, udać się do specjalisty, żeby zdiagnozować swój przypadek. Jaki jest główny problem w kwestii łąkotek? One nie mają tendencji regenerujących. Więc w przypadku dużych uszkodzeń, dużych dysfunkcji najczęściej kończy się to zabiegiem. Dlatego jeszcze raz zaznaczam, bardzo ważne jest dbanie o siebie i profilaktyka. Torbiel Beckera jest to zmiana, która występuje, tak jak widzicie tutaj, w okolicy dołu podkolanowego. Tutaj taki rzut od środka. Problem tylko polega na tym, że nie do końca wiemy, skąd to jest, jaki jest powód dysfunkcji, dlaczego ta torbiel tam się pojawia. Z mojej pracy, z mojego doświadczenia wiem, że w przypadku, kiedy poprawię napięcia, w przypadku, kiedy popracuję w okolicy miednicy, poprawimy odpływ, poprawimy funkcjonowanie naszych płynów, funkcjonowanie naszych mięśni, jesteśmy w stanie w sposób mechaniczny wpłynąć na zmniejszenie się torbieli. Więc ja osobiście w swojej pracy gabinetowej łączę to z dysfunkcją związaną z płynami, czyli z pewnymi zastojami, ale tak jak powiedziałem, czytając jakiekolwiek badania, czy czytając pewne opisy, nie jesteśmy w stanie w sposób jednoznaczny stwierdzić, skąd występuje, skąd jest ta torbiel, tak? Skąd ona się bierze. Więc może kiedyś się dowiemy.
Zapalenie kaletek. Tutaj mamy stronę boczną. Kaletek w naszym rejonie stawu kolanowego jest kilkanaście. W samej rejonie rzepki mamy kaletki, które występują pod skórą, które występują głębiej. Główną funkcją kaletki jest poprawienie ślizgów, poprawienie funkcjonowania danego miejsca. Więc w przypadku jakiejkolwiek dysfunkcji mogą być to znowu bóle miejscowe, może być to sama tkliwość w przypadku delikatnego dotyku. Oczywiście na przykład osoby, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, na przykład płytkarz, który klęczy na kolanie i drażni daną kaletkę, po prostu z czasem nie będzie w stanie w ogóle funkcjonować i klękać na tym kolanie. Więc w przypadku zmian takich przewlekłych niestety może dojść do dalszych komplikacji, co jest związane bardzo, bardzo często z tym, że pacjent musi zrezygnować z spełnionego zawodu. W przypadku akurat na przykład płytkarza. Dlatego znowu mam nadzieję, że jako pacjenci, jeżeli macie tą dysfunkcję, to po prostu dosyć szybko traficie do naszych gabinetów, tak? Bo nie mamy innej możliwości, niestety, jeżeli chodzi o kwestię leczenia. Boczne przyparcie rzepki, tutaj nasz staw fizjologiczny, tutaj boczne przyparcie, czyli w przypadku, kiedy nasza rzepka ma tendencję uciekania na zewnątrz. W stanie przewlekłym może dojść do przetarć chrząstki, może dojść do jakichkolwiek innych uszkodzeń w rejonie rzepki czy w rejonie kości udowej. Nasza rzepka ma tendencję uciekania na zewnątrz. Bardzo często pacjent zgłasza bóle w rejonie rzepki, w rejonie strony bocznej, więc znowu warto interweniować szybciej. Kolano skoczka jest to dysfunkcja, która występuje przede wszystkim w rejonie rzepki poniżej tego rejonu. Jest ona związana z więzadłem właściwym rzepki, czyli z tą strukturą idącą, biegnącą od struktur rzepki po naszą kość piszczelową. Pacjenci zgłaszają bóle właśnie w tym rejonie. I kolano biegacza, bardzo podobna dysfunkcja, z tym, że tutaj ból występuje po stronie bocznej, jest związany z pasmem biodrowo-piszczelowym. Zwróć uwagę, że nasze pasmo biodrowo-piszczelowe ma swój początek w okolicy miednicy, w okolicy kąta przedniego talerza biodrowego oraz ma swoje kontinuum w okolicy pośladka. Więc wiemy o tym, że funkcjonowanie naszej miednicy będzie mieć bezpośredni wpływ na funkcjonowanie naszego kolana, w tym przypadku dysfunkcji kolana biegacza. Myślę, że sami dobrze wiecie ze swojej praktyki, że wzmocnienie grupy stabilizującej naszą miednicę, czyli w tym przypadku na przykład mięsień pośladkowy średni, w bardzo fajny sposób odciąży nasze kolano, tak? I bóle mogą występować o wiele mniejsze.
a z czasem w ogóle się stracą. Na przykład u biegaczy, tutaj wspomnianych biegaczy, ale również innych sportowców, jest to bardzo ważne, żeby doprowadzać do pewnego balansu mięśniowego, żeby unikać takich patologii przewlekłych, dysfunkcji przewlekłych. Zapalenie gęsi stopy, czyli strona przyśrodkowa. Tak jak mówiliśmy, trzy struktury, które wchodzą w gęsią stopę, czyli jest to mięsień krawiecki, jest to mięsień smukły i mięsień półścięgnisty. Zauważ, że są to mięśnie, które są to mięśnie dwustawowe, które występują, początek występuje w rejonie miednicy, a kończy się w okolicy naszego kolana od strony przyśrodkowej. Ból, z którym pojawia się nasz pacjent, bardzo często jest to ból występujący po stronie właśnie przyśrodkowej. I znowu nasza miednica będzie mieć bardzo duży wpływ na funkcjonowanie stawu kolanowego. Chondromalacja rzepki. Ta struktura, którą tutaj widzimy, to chrząstka naszej kości udowej, tutaj chrząstka naszej rzepki. W przypadku, kiedy dochodzi do dużych tarć, dużych restrykcji, przewlekłych restrykcji, ta chrząstka może stracić swoją jakość, może pęknąć, może zacząć się niszczyć, na podstawie czego nasz pacjent może mieć bóle, przewlekłe bóle występujące w rejonie rzepki. Bardzo ważne jest w przypadku tych pierwszych stadiów, stadium choroby, naszej choroby, tej danej dysfunkcji, ważna jest interwencja, tak, żeby nauczyć naszego pacjenta ergonomii, żeby wspomóc go i wytłumaczyć, z czym tak naprawdę walczy, tak, że nasza ergonomia jest bardzo ważna, że nasze mięśnie, nasza stabilizacja tak naprawdę jest podstawowym tematem, wątkiem do poruszenia w przypadku takiej dysfunkcji. Przede wszystkim edukacja, tak, naszego pacjenta. Osteofity, jakiekolwiek inne zmiany kostne występujące w rejonie naszego kolana również mogą powodować stany przewlekłe. Tutaj po stronie przyśrodkowej przypomnij sobie, że były struktury związane z gęsią stopą, tak zwaną gęsią stopą, więc w przypadku dużych zmian osteofitowych narośla kostna mogą się wrzynać w strukturę mięśniowe, w struktury więzadłowe, więc również jakiekolwiek bóle przewlekłe mogą wynikać tutaj właśnie też z takich dysfunkcji. Zaburzenia statyki, jeżeli bierzecie do ręki czasami zdjęcia rentgenowskie, warto zwrócić uwagę na szpary stawu kolanowego, żeby były w miarę możliwości równej szerokości, tak? To, co widzimy tutaj, jeżeli dochodzi do jakichkolwiek zwężeń, może dojść do większych patologii, znaczy na pewno dojdzie, tak? Do większych patologii związanych z chrząstką, ale również ze strukturami kostnymi. Więc w przypadku dużych zmian w strukturach kostnych czy samej chrząstki, przypuszczam, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć pacjentowi, że będzie żył bez bólu. Niestety, tak? Już ta zmiana jest bardzo, bardzo Ta zmiana zaszła bardzo daleko i te zmiany niestety są nieodwracalne. Bóle, które występują, bardzo często są to bóle po stronie przyśrodkowej, jeżeli po stronie zewnętrznej, to po stronie zewnętrznej, ale dysfunkcyjny jest wtedy cały staw, tak? Pacjent nie jest w stanie chodzić, na podstawie czego zaczyna kuleć, na podstawie czego zaczynają się inne dysfunkcje, chociażby znowu z biodrem, z miednicą, z kręgosłupem. Możemy to porównać do takiego zjawiska domina, tak? Gdzie jeden staw później powoduje bardzo dużo innych dysfunkcji. I również bardzo występujące w naszym gabinecie dysfunkcje związane ze statyką naszych kolan, czyli kolana tutaj w tym przypadku prawidłowa, kolana szpotawe, w przypadku kiedy mamy kolana szpotawe, prosimy pacjenta o złączenie kostek i w przypadku mniej więcej 5-6 cm odległości między jednym a drugim kolanem, powyżej tej odległości <clears throat> myślimy na temat kolana szpotawego. Druga dysfunkcja, kolana koślawe, czyli nasze stopy, odległość naszych stóp jest trochę większa, nasze kolana się łączą. Chciałbym przypomnieć temat nadwagi, chciałbym przypomnieć temat dysfunkcji występujących w rejonie stawu skokowego. Tutaj te dysfunkcje będą miały bardzo duży wpływ na funkcjonowanie naszego kolana. Jakiekolwiek płaskostopia, jakiekolwiek zaburzenia w rejonie stopy będą dawały tak zwane dysfunkcje wstępujące, przez co niestety dochodzi do przewlekłych stanów patologicznych w naszych kolanach. Różnicą jest sytuacja koślawość u dzieci, która bardzo często jest fizjologiczna, a różnicą jest koślawość występująca na przykład u osoby, która ma 25 lat. Więc też zwróć uwagę, że to są dwie inne sytuacje. Tutaj ta dysfunkcja będzie związana przede wszystkim z tymi strukturami zewnętrznymi, które ściągają tą tkankę do środka, więc na przykład pasmo biodrowo-piszczelowe i tak jak mówiliśmy, rejon miednica, a tutaj ta dysfunkcja, mięśnie dwustawowe, które powodują znowu wyginanie kolana w drugą stronę, więc na przykład mięśnie grupy kulszowo-goloniowej od tej strony przyśrodkowej, czy chociażby na przykład mięsień krawiecki. Warto wtedy zwrócić uwagę, jakiej jakości są te wcześniej wspomniane mięśnie, struktury mięśniowe. Jak sobie pomóc w tych sytuacjach? Chciałbym, żebyś zwrócił uwagę, że każdy z nas jest w jakiś sposób indywidualny, więc bardzo bym prosił, żebyście skonsultowali się ze specjalistą, czy z fizjoterapeutą, osteopatą, ortopedą, czy jakimkolwiek innym specjalistą z takiej dziedziny statyki i biomechaniki. Jest to bardzo ważne. Pewne standardy, których się uczymy, nie do końca muszą być związane z Twoim stanem zdrowia. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, chociażby choroby układowe również będą powodować problemy związane z bólami kolan, tak, w tym przypadku. Więc należy podejść w taki sposób bardzo, bardzo indywidualny. Wcześniej wspomniana ergonomia to jest jeden z podstawowych tematów, wątków, które musimy poruszyć w przypadku dolegliwości związanych ze stawem kolanowym. Jeżeli będziemy kucać, na przykład, tak, robić jakiekolwiek formy kucania, źle wykonywane przysiady, obciążanie jednej strony ciała w taki sposób przewlekły będą powodować różnego rodzaju dysfunkcje. Tak jak siadają kobiety, zakładanie nogi na nogę również będzie mieć bardzo duży wpływ, więc bardzo ważne jest to, żeby przeanalizować naszą ergonomię i skorelować to z daną dysfunkcją w rejonie stawu kolanowego. Aktywność fizyczna i mobilność, bardzo ważne wątki. Tak jak powiedziałem na początku, adekwatnie do naszego stanu zdrowia, adekwatnie do naszej formy. Jeżeli zaczynamy naszą aktywność fizyczną, nie rzucajmy się od razu na głęboką wodę, tylko zróbmy to po prostu z głową. Jeżeli nie potrafimy tego robić, jeżeli nie znamy się na technice, chciałbym zaznaczyć, że nawet przysiady, nawet w przypadku przysiadów, tak, bardzo ważna jest technika. Nie robi się tak, że łączymy kolana, wyciągamy ręce do przodu i kucamy. Nie róbcie tak. Jeżeli nie wiemy, o co chodzi, udajmy się do specjalistów. Po to są trenerzy personalni, po to uczymy się w zawodach fizjoterapii, żeby właśnie o takich rzeczach wiedzieć, tak? Więc zaczerpnijmy wtedy ewentualnej porady. Mobilność, bardzo ważna tematyka, jeżeli chodzi o kwestię balansu mięśniowego, więc znowu analogicznie sugerowałbym udać się do specjalisty, żeby w sposób indywidualny dobrać odpowiednie ćwiczenia do Twojego stanu zdrowia. Odżywienie i nawodnienie. Wiemy o tym, że ma ogromny wpływ na funkcjonowanie naszych chrząstek, naszych stawów, naszych struktur kostnych czy mięśniowych, więc tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że na przykład zmieniając swoje odżywianie, zmieniając swoje nawodnienie, jesteśmy w stanie w sposób pośredni, myślę, że nawet bezpośredni, wpłynąć na bóle występujące w tym rejonie. Oraz wcześniej wspomniane obuwie, które bardzo często na przykład kobiety chodzące na szpilkach są głównym powodem dysfunkcji występującej w rejonie stawu kolanowego. Więc drogie panie, wiem, że buty ładnie wyglądają, szpilki ładnie wyglądają i nogi są ładne, ale nie do końca jest to związane z naszą fizjologią, więc w przypadku, kiedy nie ma żadnych dolegliwości, ok, jest wszystko w porządku, ale w przypadku, kiedy masz duże bóle kolan, a nie powiesz o tym swojemu terapeucie, to wasza współpraca nie do końca ma sens, tak? Więc fajnie sobie o tym wspomnieć, jeżeli terapeuta o to nie zapyta. I ostatni wątek, subskrypcja. Odsyłam Was do naszego bloga na MTG Uryzaj, gdzie pojawia się szereg wątków związanych z pewnymi dysfunkcjami. Więc zachęcam, może znajdziecie coś dla siebie. No i tyle. Omówiliśmy staw kolanowy. Kolejną częścią będzie rejon miednicy, więc zachęcam Was do kolejnego odcinka. Jeżeli nie zobaczyliście poprzednich, stopy podudzia, to też zachęcam do obejrzenia. Dzięki wielkie za spędzony czas i spokojnego wieczoru, dnia. Do zobaczenia.